I dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i serdecznie i witam się z Wami w nowym filmiku. Poświęcony on będzie oczywiście nowej współpracy. Ja wiem, że nudzi Was już to troszeczkę, że gdzieś tam się przejawiają te współprace, ale dzięki temu ja mogę coś dla Was przetestować, a Wy możecie poznać jakieś fajne produkty i wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna sprawa, bo ja dzięki takim właśnie filmikom, dzięki takim na przykład relacjom na Instagramie również poznaję bardzo dużo produktów, na przykład po które gdzieś tam sięgam. I ta właśnie firma na przykład, te właśnie rzeczy też poznałam dzięki Instagramowi innych osób. Także ja te rzeczy podpatrzyłam u zupełnie innych osób. Najpierw sobie zamówiłam, a dopiero potem udało mi się podjąć z nimi współpracę. Współpraca jest oczywiście barterowa, także mam tutaj paczuszkę PR-ową i będę chciała zrobić Wam unboxing, opowiem troszeczkę, co oni mają w swoim asortymencie i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że tak samo polubicie te produkty, jak polubiłam je ja. Wiecie, że jestem fanką, przefanką nawet bym powiedziała, płatków pod oczy, a tutaj mamy fajną gamę płatków pod oczy, bo nie tylko mamy takie na przykład płateczki nasączone po prostu samymi fajnymi wartościami, to jeszcze mamy takie płatki na przykład w takiej formie, także naprawdę fajne, fajne rzeczy. Ja Wam powiem, co ja tutaj mam. Zrobimy sobie unboxing, a za chwilkę Wam przytoczę parę informacji o tych produktach. Jak już powiedziałam, ja te produkty <laughs> zaznajomiłam się z nimi dzięki Instagramowi. No i najpierw zamówiłam sobie sama ze swojej kieszeni właśnie próbeczki oraz takie maski. Te maski ja zamówiłam. Zamówiłam sobie właśnie zestaw próbek, no bo chciałam po prostu właśnie przetestować dla Was te produkty. A natomiast później napisałam maila i udało mi się po prostu podjąć współpracę z marką Sunew, Sanew, Saniu, jak kto woli, tak kto woli. Natomiast jeżeli chodzi o producenta na terenie Wielkiej Brytanii, to niestety nie jest to sunewmed, który działa tylko i wyłącznie na terenie Polski, jest to YourBeautyline CO UK. Ja Wam tutaj to oznaczę, opiszę, więc moja współpraca dotyczyć będzie tylko i wyłącznie produkcji producenta na terenie UK. Wiadomo, że mieszkam na terenie UK, wysyłki nie ma z sunewmed z Polski do UK, tylko i wyłącznie poprzez właśnie YourBeautyline CO UK. Tutaj Wam to wypiszę. Jeżeli chodzi o kod zniżkowy, to niestety na tą chwilę nie jestem w stanie Wam go załatwić ze względów tam osobistych, osoby, z którą jakby jestem w temacie. Będzie to możliwe może za jakiś czas, ale nie obiecuję, będę się starała. To będzie zależało też od Waszego tam zainteresowania, powiedzmy, umówmy się. Więc jeżeli będzie jakieś zainteresowanie na te produkty, to postaram się dla Was załatwić takowy kod. Jeżeli nie będzie, to wydaje mi się, że ta opcja, którą otrzymałam, też jest wystarczająca, też jest fajna. Mianowicie przy każdym zamówieniu na jakąkolwiek kwotę, po pierwsze, plus macie taki, że zawsze tam na stronie tego sklepu jest opcja właśnie tych trzech próbeczek. Jest opcja tych trzech próbeczek do wykorzystania zapasów. Co to znaczy? To znaczy, że do koszyka możecie dorzucić sobie te trzy próbki. Tu jest żel rozpuszczający naskórek, czyli Hicior bestseller właśnie tej marki. Dalej jest Essence Plus, czyli aktywator pod krem do twarzy i oczu. Również hicior. I trzecia rzecz to lekki krem na dzień i na noc i on jest z witaminą C. I te trzy próbeczki dorzucacie sobie do koszyka w kwocie 0 zł, 0 funtów. Czyli jakby możecie je sobie przetestować. Tak jak mówię, to jest do wyczerpania zapasu, więc nie gwarantuję, do kiedy to jeszcze będzie możliwe do włożenia do koszyka. W każdym razie możecie to dodać do koszyka i za to nic nie płacicie, więc to jest jeden plus. Drugim plusem jest to, że właśnie do każdego orderu, jak się skontaktujecie z, tam jest kontakt, na samym dole tej strony macie kontakt i jeżeli się skontaktujecie z, bodajże chyba Marcin będzie się tym zajmował, ale nie jestem pewna, jeżeli nie, to jeszcze może ktoś, tak się skontaktujecie, napiszecie, że jesteście ode mnie z kanału, za moją rekomendacją, z mojej rekomendacji, za moją namową tych produktów, wówczas otrzymacie do koszyka gratis w postaci albo właśnie maski hybrydowej, albo w postaci maski w płachcie, której ja obecnie nie mam, ale zamówiłam sobie ją jakby ze swoich właśnie pieniążków i ona do mnie przyjdzie na dniach. Także też tam jest fajna opcja tej maski w płachcie. Także tak by to wyglądało, czyli będziecie mogli mieć 3 gratisy na stronie tych produktów, czyli przetestujecie sobie na bank i sprawdzicie, jak te produkty się u Was sprawdzają. Żel Wam wystarczy, jak widzicie, ja żel mam tutaj użyty jeden raz, bo jego się używa albo raz w tygodniu, albo dwa razy w tygodniu. Tutaj go sobie zamkłam. Mam go spokojnie na jeszcze przynajmniej na pewno z dwa razy, lekko. No i mam tutaj moją esencję. Dzisiaj sobie też to zastosujemy później. No i co? I oprócz tego dostaniecie maskę. Maski, nie pamiętam, one chyba wychodzą po 6 czy po 7 funtów, więc myślę, że to jest takie super sprawa. Dobra, więc tak, co zawiera mój unboxing, moje pudełeczko tutaj od sunew, czyli od YourBeautyline CO UK. Mamy tutaj właśnie Hicior Bestseller, czyli żel rozpuszczający naskórek. Mamy go w próbce.
Tak wygląda próbka. Natychmiastowy efekt wygładzonej i młodej skóry. Tak wygląda żel. Mamy tutaj właśnie ten, ja go sobie wczoraj otworzyłam, Essence Plus, czyli to jest nic innego jak aktywator pod krem do twarzy oraz oczu. On jest w takiej formie lejącej, troszeczkę jakbym powiedziała żelu bardziej niż kremu. No i krem lekki na dzień oraz na noc z witaminą C. Tak mamy tak trzy produkty, trzy produkciki w formie oczywiście właśnie samplerków. Mamy tutaj coś, czego jestem mega, mega ciekawa. Jest to oczywiście perła rynku kosmetycznego 2021. Brązowy medal w ogóle zdobyła maska. Sunewmed Plus Perfect Eyes Mask. I tu jest, co to jest? Intensywna regeneracja oczu, lifting plus nawilżenie. Tak wygląda ta maska i jak wiecie, to jest ta maska przy współpracy z Blanką Lipińską. To na pewno wiecie właśnie. U Blanki właśnie widziałam tą maskę na przykład. Żel rozpuszczający naskórek do każdego rodzaju cery. I to jest petarda, dziewczyny. To jest istna petarda. Ja Wam zrobię oczywiście teścik. I tutaj mamy oczywiście, kto mnie zna, ten wie, jestem fanką płatków pod oczy od dawien dawna, odmładzające płatki pod oczy i bruzdy nosowe. I tutaj jest 60 tych płatków. Dostałam broszurkę, w której właśnie Wam troszeczkę przybliżę owe produkty. Nie jest ich zbyt wiele, bo jest ich 3, 6, 9, 12 produktów, plus ten, co ja mam maska w płachcie, to jest 13 i coś jeszcze jest? Może z 14 produktów mają w swoim asortymencie póki co. Tak to wygląda. No i co my tutaj mamy? Premiera 2021. Żel rozpuszczający naskórek z witaminą C. Mowa o tym produkcie. Ja Wam pokażę, jak on wygląda w środku. Ja go sobie jeszcze nie otwieram, ponieważ zużyję najpierw sobie te małe pojemności. To jest coś takiego. Kurde, mam nadzieję, że tutaj światło Wam nie przekłamuje zbytnio. Tak wygląda. Tak wygląda ten żel i uwierzcie mi, że bardzo znikomą ilość, będzie bardzo wydajny ten produkt. Cena jego to chyba bodajże było 18,99, ale tak jak mówię, też macie zniżki, więc tutaj mam pełnowymiarowe opakowanie i pełnowymiarowe opakowanie mam właśnie płatków pod oczy oraz maskę. Czyli trzy produkty jakby dostałam od firmy dla Was do przetestowania. Poza tym jeszcze oczywiście mam właśnie te samplerki, ale tak jak powiedziałam, ja też jeszcze zamówiłam sobie dodatkowo z innego źródła produkty i przyjdzie do mnie właśnie cały ten aktywator. I co jeszcze? Zamówiłam aktywator i na pewno ta maska w płachcie, to na pewno. No i nie pamiętam, na pewno domówiłam tą maskę.
Na pewno domówiłam chyba jeszcze jedne płatki pod oczy, o ile się nie mylę, żeby mieć ich zapas i więcej grzechów nie pamiętam. Ale wróćmy do współpracy. Więc jeżeli chodzi o żel rozpuszczający naskórek z witaminą C, jest to natychmiastowy efekt wygładzonej i młodej skóry. Żel usuwa martwy naskórek, przywraca skórze blask i zdrowy wygląd, polecany do wszystkich rodzajów skóry, nawet wrażliwych i naczynkowych. Żel rozpuszczający naskórek sunewmed to najlepszy żel, jaki możesz sobie wyobrazić do czyszczenia skóry, do oczyszczania skóry i martwego naskórka i powierzchniowych zanieczyszczeń. To jest właśnie o tym produkcie. Kolejny produkt to jest maska. Bodajże jest jej tutaj dwie sztuki. Intensywna regeneracja oczu, lifting plus nawilżenie, aktywna maska płatkowa, prawdziwy zastrzyk energetyczny dla skóry Twoich oczu. Wypełniona jest aktywnymi składnikami odmładzającymi, aby intensywnie i w krótkim czasie zregenerować delikatną skórę oczu. Wystarczy nałożyć maskę na zaledwie 20 minut, żeby zauważyć, że skóra wygląda na bardziej wypoczętą, działa przeciwzmarszczkowo i regenerująco. Jak tak będzie, to super. To jest drugi produkt oraz po prostu hiciorek. Hiciorek, czyli właśnie płatki pod oczy, odmładzające płatki pod oczy i bruzdy nosowe. Opakowanie zawiera 60 sztuk płatków pod oczy. Skoncentrowane składniki płatków pod oczy pozwalają osiągnąć efekt odmłodzenia skóry już po pierwszym użyciu. Ekstrakt z chrząstnicy kędzierzawej dzięki zawartości karagenianu tworzy na skórze niewidoczny film. Skóra bez obrzęków i cieni wygląda młodo, a jej intensywne nawilżenie daje dodatkowy komfort oraz relaks. Dzięki temu skóra nabiera blasku. I to jest kolejny produkt. Jeżeli chodzi o aktywator, jest to efekt nieskazitelnej cery. Mówimy tutaj właśnie o tym produkcie. On do mnie idzie, on będzie z pipetką. Tak wygląda. Już Wam tutaj przybliżam. To jest dokładnie ten produkt. I ja go będę miała chyba, bo macie dwie pojemności, 30 i 50. Ja chyba zamówiłam 30. Wielozadaniowy kosmetyk, który łączy w sobie funkcję aktywnej maski odmładzającej oraz serum. Już zaledwie po kilku tygodniach stosowania aktywatora zauważysz, że będziesz mogła zrezygnować z nakładania makijażu oraz korektora. Każde użycie aktywatora sprawia, że drobne linie zmarszczek są mniej widoczne, potęgując elastyczność oraz jędrność skóry. I to są produkty, które mam tutaj jakby pełnowymiarowe. I lekki krem na dzień oraz na noc, czyli to jest dokładnie ten samplerek. Jest on z witaminą C, wzbogacony olejkiem Petit Grain.
Rozjaśnia piegi, przebarwienia posłoneczne i potrądzikowe, bogaty w cenne składniki odżywcze, krem o lekkiej konsystencji jest idealny dla osób, które mają problem z zapychaniem skóry lub chcą, by ich skóra odzyskała jędrność, wygładziła się oraz nabrała zdrowego kolorytu. Idealny dla cer normalnych oraz mieszanych. Skutecznie chroni komórki przed starzeniem i pobudza je do regeneracji. I to jest o tych produktach. Myślę, że dodatkowo mogę Wam tutaj dołączyć informację o tej masce w płachcie. To jest ta maska, która być może będzie dodawana Wam do koszyka, jeżeli właśnie dacie znać tylko, że jesteście ode mnie jakby z rekomendacji mojej. Jest to nic innego jak maska hybrydowa z peptydami i śluzem ślimaka. I również Wam przytoczę tutaj jakieś informacje. Jest to wielopoziomowe działanie, natychmiastowy, ekstremalny efekt, wyraźna poprawa od pierwszego użycia. Najnowsze osiągnięcie technologiczne odbudowuje i regeneruje komórki, silnie odżywia oraz spłyca istniejące zmarszczki. Skóra zyskuje odpowiedni poziom nawilżenia, dzięki czemu poprawia się jej gęstość i sprężystość. Oprócz tego w asortymencie macie maski do dłoni oraz stóp, aktywną piankę do mycia twarzy oraz oczu, również z witaminą C. Macie również kolagenowe płatki pod oczy. Macie również waniliowy balsam do ust oraz watermelonowy, czyli arbuzowy. Oraz identyczne płatki jak te, tylko te mamy na dzień, a tutaj jeszcze też macie w asortymencie płatki na noc, pod oczy z wyciągiem z pereł i śluzem ślimaka. I to jest wszystko. Oprócz tego jest właśnie jeszcze ten produkt Youth Shot i to jest właśnie maska w płachcie, bardzo fajna, jakiś taki shot po prostu przeciwstarzeniowy, energetyczny i tak dalej. Co? Żel zostawiam, żelu nie tykam. Tutaj mam ulotki właśnie a propos tych, patrzę tylko, czy wszystko już wyjęłam, bo jak wyjęłam, to ja już to wyrzucam, nie jest mi już to potrzebne. I co? I zastosujmy sobie dzisiaj, nie tą maskę to nie, bo tą mi dzisiaj szkoda, ale zastosujmy sobie płatki pod oczy. Ja tylko muszę sobie przemyć skórę najpierw tonikiem. Użyjemy sobie tonik ten, zdenkujmy go, chociaż ostatnio już używam ten z Vegan by Happy Skin. Mam nadzieję, że spodobają Wam się te produkty. Jeżeli już je znacie, to dajcie mi oczywiście znać, co używacie i co jakby no, znalazło sobie miejsce na dłużej w Waszej albo kosmetyczce, albo nie wiem, toaletce. Bardzo będzie mi miło usłyszeć Wasze zdanie na temat tych produktów, bo ja na przykład samym żelem jestem zachwycona. Bardzo podoba mi się struktura, forma, nie wiem, tego właśnie aktywatora. No już nie mówiąc nic o płatkach, płatki uwielbiam, po prostu one są fajne, one są fajnie nasączone, bardzo łatwo się je aplikuje, można wykonywać różne czynności z tymi płatkami, więc same plusy. Tak wygląda opakowanie. Mamy tutaj liftingujące płatki, lifting oczu oraz bruzd nosowych. Otwórzmy, otwórzmy, otwórzmy. Tak wygląda pudełeczko.
Tak wygląda. Nie chcę tutaj, żeby mi się coś kurczę wylało. Tak wygląda pudełeczko. Mam nadzieję, że się nie prześwietla. Dobra, do pudełeczka oczywiście dołączona jest szpatułka, ale ja jej nie używam. Otwieramy wieczko. I mamy tutaj nasze płateczki. Takie piękne, złote i nasączone są bardzo dużą ilością płynu. O, no i sobie wyciągamy. Ja będę to robić oczywiście tutaj pazurkiem, posłużę się, chociaż lewą ręką to tak nie za bardzo. No i tak wygląda płateczek. Tutaj nawet sięgłam po dwa. Tak on wygląda. I aplikuję sobie pod oko. O, bardzo fajnie, przyjemnie. One są naprawdę dość mocno nasączone. Ja zawsze sobie ten nadmiar płynu, jak widzicie, zawsze tak ściągam, żeby też po pierwsze nie zjeżdżały, a po drugie, żeby tutaj też sobie trochę gdzieś tam tego płynu użyć. Ja sobie jeszcze aplikuję na moje bruzdy dodatkowo, bo one również są na bruzdy nosowe, tak jak jest w nazwie, tak jak nazwa wskazuje. I teraz aplikuję sobie w ten sposób na bruzdy nosowe. Jeden. A płynu tu jest, dziewczyna, po prostu masakra. Można się jeszcze wykąpać. Dobra. I druga strona. Dobra, muszę tylko dobrze tutaj spojrzeć, czy jest dobrze zaaplikowane. I tak by się to prezentowało, także ja mam nadzieję, że te produkty przypadną Wam do gustu tak samo jak mi. Jeżeli cokolwiek zamówicie, to bardzo proszę, odzywajcie się. Odzywajcie się na priv tam do osoby, której kontakt jest podany na stronie i piszcie, że jesteście z rekomendacji, że jesteście z mojego kanału. Wówczas doliczony będzie Wam do Waszego orderu jakiegokolwiek najmniejszego, nawet na kwotę 5, 10, 15, 20 funtów, maska. Już. No, także tak by to wyglądało. Ja sobie tę maseczkę, ja sobie te płatki potrzymam gdzieś z 15 minut. One dość szybciutko nawet zastygają fajnie i później bardzo fajnie te maseczki odchodzą. Tylko muszę zobaczyć, czy mi tu nic nie zjeżdża. O, one się przemieszczają z racji tego, że naprawdę tego płynu jest dość sporo. I tak by to wyglądało. Dajcie znać, co o tej marce, firmie myślicie, czy próbowałyście, jeżeli nie, to na co byście jakby zwróciły uwagę. Ja Wam postaram się też w jakimś vlogu, ale na pewno zapraszam Was na moje Instastory, bo tam jestem codziennie i tam Wam relacjonuję te też produkty, więc jakby tam już używałam dla Was ten żel na przykład rozpuszczający naskórek, jest petardą. Jak powiedziałam, piszcie na priv, kontaktujcie się z YourBeautyline co UK, wysyłka jest na UK tylko i wyłącznie i tam właśnie tylko na razie dotyczyć będzie się ta moja jakby promocja, zniżka, discount w postaci darmowej maski. Albo w płachcie, albo właśnie tej hybrydowej również w płachcie. Także naprawdę bardzo fajna sprawa, bo zawsze to jest coś, co możecie dodatkowo sobie przetestować, a ta maska jest po prostu świetna, płynu jest jego bardzo dużo w środku i ona starcza mi na użycie, a potem ten płyn wykorzystacie dwa razy przynajmniej, na przykład na cały dekolt i jeszcze raz na twarz. Także naprawdę świetna sprawa. No i co? I to by było na tyle. Jest to, tak jak powiedziałam, współpraca, paczka była PR-owa. No i tyle. I dziękuję za chwilę uwagi. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i co? I życzę Wam miłego testowania i miłych zakupów. Pa!